Po emocjach wczorajszego wieczoru związanych z eliminacjami, z losowaniem eliminacji Mistrzostw Świata w Katarze w 2022 roku wracamy na nasze krajowe podwórko, by wylosować pary 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski, a więc najbardziej prestiżowych rozgrywek organizowanych przez Polski Związek Piłki Nożnej. Jak zwykle w siedzibie naszej federacji jest z nami sekretarz generalny PZPN Maciej Sawicki.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam cię, Maćku. Maćku, minęło już kilkanaście godzin od tego wczorajszego losowania. Dzisiaj na chłodno, co sobie pomyślałeś o tej naszej grupie? Troszkę inna perspektywa niż wczoraj wieczorem?
Na chłodno to jeszcze tak nie możemy powiedzieć, bo wciąż czekamy na ten terminarz, który jest zresztą bardzo ważny, bo on będzie determinował, kiedy i z kim będziemy grali odpowiednie mecze. A przypomnijmy, że już 3 mecze w marcu przyszłego roku. Natomiast nie ma co narzekać. Boisko pokaże, jaką jesteśmy drużyną. Mamy Anglię, no to jest jeden z najbardziej utytułowanych zespołów w tej chwili w Europie, ale tak jak mówię, trzeba wierzyć w swoje siły.
Zdecydowany faworyt.
Wydaje mi się, że nie możemy narzekać, a co najważniejsze, to niech się nas boją, a nie my naszych przeciwników.
Doprecyzujmy jeszcze, bo wszyscy na to czekają. Terminarz powinien się ukazać jeszcze dziś.
Dzisiaj powinien się ukazać do końca wieczorem do końca dnia dzisiejszego.
Rozumiem. Wspomniałem o tym, że dzisiaj losujemy najbardziej prestiżowe rozgrywki organizowane przez Polski Związek Piłki Nożnej, ale najbardziej prestiżowymi rozgrywkami robią się też te, które losujemy jutro, prawda?
Tak, Puchar Polski Kobiet, również 1/8, także cieszymy się, że mamy tą przyjemność losować dzisiaj mężczyzn, a jutro kobiety.
16 meczów, 16 meczów, tak, 16 meczów 1/16 finału Pucharu Polski za nami. Spójrzmy sobie za chwilkę na wyniki tych meczów. Oczywiście gratulacje dla wszystkich zwycięzców tych spotkań.
Tak, bo nie było łatwo dojść do tych par ćwierćfinałowych, które dzisiaj będziemy losowali. Wiadomo, teraz już tak jakby z górki, coraz bliżej tego wielkiego finału i coraz większe emocje.
Każdy kibic ma na pewno swojego faworyta i każdy kibic patrzy na to, co będzie się działo w kolejnej rundzie. My widzimy przed sobą wyniki 1/16 finału Fortuna Pucharu Polski i widzimy tam, że dwa mecze rozstrzygnęły rzuty karne. Pogoń Szczecin w Płocku wygrała właśnie w serii jedenastek, Piast Gliwice w Mielcu. Zacięte były spotkania Znicza Pruszków z Lechem Poznań, Garbarni z Chojniczanką. Tutaj bramki wpadały w końcówce oraz przede wszystkim mecz trzecioligowego KSZO Ostrowiec z Górnikiem Zabrze. Zabrzanie dwie bramki strzelili dopiero w doliczonym czasie gry. Arka Gdynia jest jedyną drużyną spośród tych 16 meczów, która jako gospodarz awansowała do kolejnej fazy rozgrywek. Polski klasyk Widzew Legia skończył się wynikiem 0-1. Bramka Mateusza Cholewiaka zdecydowała o tym rezultacie. Cracovia długo męczyła się z trzecioligowym Świtem Skolwin, bardzo ambitną drużyną. Zdecydował gol Daniela Pika przewrotką. Dużo działo się też w Bielsku Białej. Dogrywkę mieliśmy też w Ostródzie, gdzie Sokół grał z Wartą Poznań. W regulaminowym czasie gry tam było 0-0. Ostatecznie 3-1 Wygrali poznaniacy, a nasze kamery kanału Łączy nas piłka, tym razem spośród tych wszystkich 16 spotkań wybrały spotkanie w Niecieczy, gdzie ówczesny lider i obecny lider Fortuna pierwszej ligi mierzył się z ówczesnym liderem Ekstraklasy Rakowem Częstochowa. Zobaczmy sobie fragment tego materiału.
No myślę, że teraz bardzo dobrze wyglądamy, jesteśmy liderem Ekstraklasy. Wszystkie mecze gdzieś tam widać naszą dominację w każdym meczu, więc myślę, że jak będziemy tak dalej, będziemy dalej to kontynuować, to na pewno jakiś chłopak dostanie powołanie do reprezentacji.
Jeśli chodzi o pierwszą reprezentację, no spokojnie, co nie? Na pewno wszystko jest na dobrej drodze. Jeśli będziemy dalej tak to prezentować swój poziom, to pewnie tak to będzie wyglądało.
Materiał cały czas dostępny na kanale Łączy nas piłka. My tam, Maćku, szukaliśmy potencjalnych reprezentantów Polski w ekipie Rakowa Częstochowa.
Ja rozumiem, że ten materiał jest nieprzypadkowy, znając twoje życie. Wiem, że się urodziłeś <laughs> w Częstochowie, mieszkałeś w Częstochowie, także nasze kamery tam musiały zawitać.
Bardzo ciekawy mecz. Mecz się bardzo ciekawie zapowiadał. Raków Częstochowa według ciebie jeden z faworytów tych rozgrywek w tym sezonie?
Myślę, że tak. Widzimy jakość Rakowa w lidze, powtarzalność, determinację, swój styl i to może nam wskazywać, że Raków będzie bardzo silną drużyną w tych rozgrywkach.
Po każdej rundzie zwykle podsumowaliśmy sobie najładniejsze, najbardziej efektowne trafienia, zwykle napastników, ale teraz zrobimy inaczej, bo ostatnia runda 1/16 Fortuna Pucharu Polski obfitowała w bardzo efektowne interwencje bramkarzy i top 5 tychże obron sobie dla Was wybraliśmy. Tak sobie obserwowaliśmy i zastanawiamy się, która z tych interwencji najbardziej efektowna. Każda inna, trzeba przyznać, prawda?
Jako był napastnik, zwolni mnie z tego <laughs> obowiązku wyznaczenia tej najładniejszej obrony. Wolę sprzyjać napastnikom, także uznajmy, że wszystkie pięć tutaj zasługuje na miarę tych najlepszych.
No ale jeżeli my używamy klucza wiekowego, to Jan Jurczak ze Znicza Pruszków, 19-latek w tej ostatniej interwencji naprawdę wykazał się bardzo dużym bramkarskim kunsztem.
Nie ma co przeciągać, przechodzimy w takim razie do procedury losowania 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski. Procedury, która, do czego już się przyzwyczailiśmy, będzie bardzo prosta.
Tak, w misie losującej mamy 16 zespołów. Tak naprawdę każda drużyna może trafić na każdą.
Nikt nie jest rozstawiony.
Nie ma żadnego rozstawienia. Drużyna, którą wylosujemy jako pierwsza, będzie gospodarzem meczu. Chyba że drużyna, która została dolosowana do tej drużyny, jest z niższej klasy rozgrywkowej. Wtedy nastąpi zmiana gospodarza.
Wszystko proste, wszystko jasne. 16 kul, wśród tych kul nazwy drużyny PKO BP Ekstraklasy, 10 takich drużyn, 5 drużyn Fortuna pierwszej ligi i jeden rodzynek z drugiej ligi Chojniczanka Chojnice.
Gotowi?
Gotowy? Ja zdecydowanie gotowy. Zaczynajmy.
Zaczynamy.
1/8 finału Pucharu Polski to kolejny szczebel, rozgrywany będzie na początku przyszłego roku i pierwsza drużyna wylosowana
Pogoń Szczecin.
to Pogoń Szczecin, która, jak wspomnieliśmy wcześniej, wygrała w poprzedniej rundzie z Wisłą Płock, remis 1-1 i w rzutach karnych dwie świetne interwencje Dante Stipicy przy strzałach Cabrery i Obradowicza, i Pogoń w 1/8 zagra z
Piast Gliwice.
Piastem Gliwice, a więc mamy dwie drużyny z PKO BP Ekstraklasy. Mecz ten odbędzie się w Szczecinie. Piast w poprzedniej rundzie, co ciekawe, też musiał walczyć w serii jedenastek.
I mamy Raków Częstochowa.
Jest Raków Częstochowa, a więc aktualny wicelider PKO BP Ekstraklasy, 2 punkty straty Częstochowian do Legii. Jeszcze nie stracili bramki w dwóch meczach Fortuna Pucharu Polski w tym sezonie.
I Raków zagra z Górnikiem Zabrze.
Raków z Górnikiem Zabrze, a więc mamy już drugą konfrontację dwóch drużyn z PKO BP Ekstraklasy. Mecz ten zatem odbędzie się w Bełchatowie, gdzie Raków będzie gospodarzem.
Chojniczanka Chojnice.
Chojniczanka Chojnice to ten wspomniany wcześniej rodzynek z trzeciego szczebla rozgrywek podopieczni Adama Noconia w poprzedniej rundzie po bardzo ciekawym meczu, gdzie bramki wpadały w końcówce, pokonali Garbarnię Kraków.
Zagrają z Zagłębiem Lubin.
No i do Chojnic jedzie Zagłębie Lubin. Bardzo ciekawy też mecz Zagłębia w poprzedniej rundzie. Aż 4 rzuty karne w konfrontacji Lubinian z Podbeskidziem. Ostatecznie wygrali oni po dogrywce 4-2.
Puszcza Niepołomice.
Puszcza Niepołomice, podopieczni Tomasza Tułacza, aktualnie 12. miejsce Fortuna pierwszej lidze. Wcześniej w tym sezonie Fortuna Pucharu Polski pokonali czwartoligowy Jaguar Gdańsk i GKS Jastrzębie.
Zagra z Lechia Gdańsk.
A teraz do Niepołomic pojedzie Lechia Gdańsk, a więc finalista rozgrywek o Puchar Polski w ostatnim sezonie. Przypomnijmy, że podopieczni Piotra Stokowca ulegli w Lublinie Cracovii w tym finale.
Kolejną parę zacznie Arka Gdynia.
A więc, jak wspomnieliśmy, jedyna drużyna spośród tych, które toczyły swoje boje w 1/16 finału, która wygrała u siebie i awansowała do kolejnej rundy.
Arka zagra z Górnikiem Łęczna.
I też będzie gospodarzem tego spotkania, ponieważ Górnik Łęczna podobnie jak Gdynianie występuje na co dzień w Fortuna pierwszej lidze. Jest rewelacyjnym beniaminkiem tych rozgrywek, bo jak na razie podopieczni Kamila Kieresia na trzecim miejscu.
Warta Poznań.
To już drużyna z PKO BP Ekstraklasy, która po dogrywce, drugi raz już po dogrywce w tym sezonie, pokonała swojego rywala. W 1/16 finału był to Sokół Ostróda.
I Warta zagra z Cracovią.
I Warta zagra z Cracovią. Mecz odbędzie się w Poznaniu. Tam właśnie pojadą obrońcy tytułu, obrońcy trofeum Fortuna Pucharu Polski, zawodnicy Cracovii.
Lech Poznań.
Lech Poznań otwiera nam przedostatnią parę. Wicemistrzowie Polski jak na razie na 7. miejscu w PKO BP Ekstraklasie. W tym tygodniu kończą swoją przygodę z Ligą Europy.
I Lech zagra z Radomiakiem Radom.
Lech zagra z Radomiakiem. Radomiak gra niżej, więc ten mecz odbędzie się w Radomiu na boisku podopiecznych Dariusza Banasika.
I ostatnią parę stanowi ŁKS Łódź.
Łodzianie jako pierwsi, podopieczni Wojciecha Stawowego wygrali w 1/16 finału z Unią Janikowo. Są aktualnie wiceliderem Fortuna pierwszej ligi i zmierzą się
Oczywiście Legia Warszawa.
z Legią Warszawa, a więc warszawian czeka kolejna wycieczka, wyprawa do Łodzi na mecz z ŁKS-em Łódź. Wszystkie 8 par są już zatem znane, a więc podsumowując. W 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski zagrają Pogoń Szczecin z Piastem Gliwice, Raków Częstochowa z Górnikiem Zabrze, Chojniczanka 1930 Chojnice z Zagłębiem Lubin, Puszcza Niepołomice podejmie Lechię Gdańsk, Arka Gdynia Górnika Łęczna, Warta Poznań zagra z Cracovią, Radomiak Radom z Lechem Poznań, a ŁKS Łódź ugości u siebie zespół Legii Warszawa. Jest sporo konfrontacji drużyn z Ekstraklasy, a więc na pewno będzie ciekawie. Wspomnieliśmy o tym, że 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski zostanie rozegrana na początku przyszłego roku, a dokładnie w dniach 9-11 lutego 2021 roku. Emocji na pewno nie zabraknie.
Z pewnością serdecznie zapraszamy przed telewizory i dużo zdrowia.
Dużo zdrowia dla wszystkich. Dziękujemy bardzo za uwagę. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do widzenia.